Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj koło Żyrardowa. Siema Bartek.
Siema.
No i jesteśmy po to, żeby wam pokazać fajne Toyotki, bo głównie tu są Toyotki, jest też Subaru, tam jest z tyłu widać to Subaru.
No, którego poniekąd właścicielem częściowo też już jest teraz Toyota. Pewien duży udział akcji ma.
My się poznaliśmy dzięki temu Subaru, bo jakieś wrzuciłem, to jeszcze nie miałeś wtedy Instagrama i tak dalej, i tak dalej, ale to za chwileczkę sobie wszystko powiemy.
Tak. Parę lat temu na Motorkiestrze, tak.
No dobra, to opowiadaj, co my tutaj mamy, bo to jest... No bo tutaj stoją dwie Toyoty, jedną pamiętam trochę dłużej, drugiej jeszcze nigdy nie widziałem na oczy, bo te K E trzydzieści pięć to jest?
Tak.
Nie, K E trzydzieści.
K E trzydzieści.
trzydzieści pięć to by była kupeta.
Kupet.
To K E trzydzieści to sobie niedawno zanabyłeś, nie?
E, zanabyłem półtora roku temu. E, to jest siedemdziesiąty siódmy rok. Historia jest bardzo ciekawa, zresztą jak Subaru, bo oba kupione w dniu urodzin moich, trzydziestego grudnia, więc to była tak naprawdę szybka decyzja.
Czyli równocześnie prezent na święta i na urodziny.
Tak, poniekąd tak. E, no akurat nie, bo Subaru mam już lat czternaście, natomiast e, to jest jakby mój najnowszy zakup, czyli półtora roku temu.
Do tego sobie dwa jednego roku kupiłeś, tak? Mhm.
E, historia jest bardzo ciekawa, bo e, scrollowałem sobie Facebooka wieczorem, e, pojawia się nagle ogłoszenie e, na jednej z grup na Facebooku, więc szybka decyzja, czy dogadujemy cenę. E, następnego dnia e, rano, tak, to jest w Polsce z nadmorza, dokładnie tak.
To w Polsce był ten samochód? O! O! To jakaś Skandynawia pewnie, nie? Gdzieś tam w tle?
E, nie, nie, wcześniej to jest Austria, mam od niej książeczkę serwisową z dokumentem zakupu, potem Ci pokażę.
O! Mhm.
E, natomiast jest znany przebieg do, do dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy była serwisowana, e, i to bardzo regularnie, bo co około pięć sześć tysięcy.
A ona ma setki w ogóle na liczniku, czy nie?
Nie ma, nie ma, natomiast w tej chwili, dobrze pamiętam, ma sto sześćdziesiąt osiem tysięcy przejechane i to się wydaje być e, tak, prawdziwy przebieg.
Nie ma, okej. Chodźmy do niej trochę bliżej, bo ona jest piękna.
No a historia jest taka ciekawa, że tak naprawdę następnego dnia, czyli w Sylwestra rano, godzina piąta w samochód razem z tatą, pojechaliśmy do, e, do Redy, e, obejrzeliśmy samochód, przejechałem się, fajnie i
Mhm. Też kiedyś byłem w Redzie, jest na tym kanale, jak byłem w Redzie.
no właśnie, i
Tam, bo tam czerwone hachi trafiło z Wrocławia.
tak, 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 tak. I głupia decyzja, wsiadam w samochód, będę wracał na kołach.
Do Roberta. Aha.
E, przejechałem trzydzieści kilometrów.
Toyota, no to co to za problem?
Nie, przejechałem trzydzieści kilometrów i auto e, przestało jechać.
O!
Odpalałem, wszystko fajnie. Chciałem ruszyć, auto gasło. E, no, Sylwester, niewiele do zrobienia, szybko zapada ciemno. E, I e, przez przypadek zatrzymał się e, kolega, który w ogóle jechał zupełnie przypadkiem. Pozdrawiam oczywiście Wojtka przy okazji, bo mnie uratował wtedy.
Pozdrawiam Wojtka.
E, decyzja prawdopodobnie coś z dopływem paliwa. E, nie mamy czasu, jest Sylwester, szkoda tracić taki dzień, więc scholowanie auta do niego pod dom. Przetrzymane auto, tydzień później pojechałem lawetą po, po to auto, wróciłem do domu, okazało się, że tak naprawdę była to pierdółka, ponieważ przytkał się troszeczkę gaźnik.
Mhm.
Momentalnie krótka, no ale to trwała dosłownie naprawa dwie godziny i od tamtej pory półtora roku ja nią zrobiłem, nie chcę skłamać, ale około siedmiu ośmiu tysięcy już.
Gaźniki, nie? To jest to. Aha.
Wkręcąc się tak naprawdę po okolicy, uwielbiam po prostu w weekend jeździć tym samochodem. E, I przez to e, nic, nic więcej. Jak widziałeś zresztą odpalił od razu, nie jeżdżona dwa tygodnie, od strzała odpalona, wyjeżdża po prostu.
No. Wspaniałe to jest w Toyotach. Tak samo miałem z Hondami zawsze też. Tak mam z Toyotą, tak miałem z Hondami. To co, może się przejedziemy tym samochodem, nie?
Zapraszam, jak najbardziej zapraszam.
Dobra, zajebiście.
E, tak naprawdę e, chciałem auto, które będzie dwudrzwiowym e, sedanem i takiego auta szukałem. E, pierwszym moim pomysłem, jaki było, to było kupienie Escorta M K dwa. Ale niestety ceny Escortów M K dwa w związku z tym, że dalej w Skandynawii lubią je przerabiać na rajdówki, są chore.
Aha, aha, aha.
Po prostu są chore. E, I stąd jakby zmiana e, planu i zmiana pomysłu na to, żeby mm, poszukać e, albo jakiegoś Datsuna, albo jakiejś Mazdy, jakiejś Toyoty. E, no i tak się ta trafiła, a że jeszcze była w Polsce, no więc łatwo było po nią pojechać, obejrzeć i szybką decyzję podjąć. Więc jakby no, decyzja od pojawienia się ogłoszenia do wpłacenia zaliczki symbolicznej to było trzydzieści minut mniej więcej.
Aha. A na długo w Polsce była w ogóle?
A ona była w Polsce prawdopodobnie około trzech czterech lat, tylko e, tak, niedługo dosyć, natomiast no, jak widziałeś wnętrze, no, e, tapicerka jest nieoryginalna, oryginalna była tutaj tapicerka skajowa, natomiast no, w związku z tym, że miała trochę wilgoci w środku i ta tapicerka się już nie dała odratować, poprzedni właściciel zrobił, tak jak widzisz, materiałową, bardzo fajną, nawet pasującą ten brąz do zielonego, która mi się bardzo podoba, no i nie jest skajem, więc się nie kleisz do niej tak naprawdę e, w ciepłe dni.
Czyli nie, niedługo dosyć. Mhm. Aha.
E, Jeżeli chodzi o e, to, dlaczego jeszcze chciałem takie auto, to postanowiłem sobie, że chcę mieć kolekcję aut japońskich, z każdego dziesięciolecia jakieś auto. Także mam już z lat siedemdziesiątych tą Corolkę, mam z dziewięćdziesiątych Subaru, no i Aristo dwa tysiące czwarty rok, więc dokładnie, brakuje mi z lat osiemdziesiątych, czyli jakieś Hachi albo coś w tym stylu, tak?
Czyli poczekaj, brakuje ci z lat osiemdziesiątych. No wiesz co, no ja rozważam, żeby się Hachi nie pozbyć, także zapraszam.
Także wtedy już by kolekcja była kompletna. No i taki był pomysł tak naprawdę. A że bardzo lubię japońskie auta, nie zamykam się na japońskie auta tylko, bardzo lubię w ogóle motoryzację, natomiast no praktycznie mam same japońskie, natomiast no e, lubię mieć coś oryginalnego, coś innego niż mają wszyscy, po prostu.
A same, a same japońskie masz tak naprawdę. A, nie licząc daily.
E, no nie wyobrażam sobie jeździć na, e, nie wiem, w weekendy golfem, tak? No przepraszam właścicieli Volkswagenów, ale
Znaczy ja, ja bardzo lubię Volkswageny, zwłaszcza starsze Volkswageny, ale Jest coś takiego w tych Corollach starych, że się kurde wsiada i masz tak, że gęba ci się cieszy w tym aucie, że ono jest takie, no nie wiem jak to określić, no nie jak dobry scyzoryk, jak, no nie wiem, jak taki kundel, o, to jest najlepszy okres.
Tak, tak. Tak, taki wierny przyjaciel.
Taki kochany kundel.
Tak. E, najlepsze jest to, że no, jedziesz tym autem i gdzie się nie pojawisz, każdy, e, czy to dzieci, czy dorośli, zbierasz tyle lajków przez ten chyba kolor, ten kształt. E, na światłach widzisz, że każdy bardzo blisko do ciebie podjeżdża, bo nie ma znaczka, co to jest za auto. I mm, dopiero jak każdy, ojejku, to jest Corolla.
Mam to samo z moimi samochodami.
Tak, tak. I to jest, i to jest w tym wszystkim najfajniejsze.
Że na jednym jest napisane, na drugim nie.
Bardzo, bardzo to jest takie, takie miłe dzieci, wiesz, machają ci, no starsze osoby, no to wiadomo, jakieś wspomnienia albo zawsze marzyły o takie, albo widziały w latach osiemdziesiątych gdzieś ktoś miał.
No tak. Takie coś mieliśmy, jak kiedyś jeździliśmy z kolegą K E siedemdziesiąt dwudrzwiowym od Czystego po Warszawie. To nas gościu właśnie zahaczył i powiedział, że on taki samochód miał tam w osiemdziesiątym piątym roku, czy coś takiego i to było najlepsze auto, jakie miał w życiu.
I plan na to auto było takie, że no miało być modzone, e, natomiast tak, chciałem rzec, e, trzy K, czyli najbardziej popularny silnik Toyoty z tamtych lat, jeden dwa, jeden dwa blisko, tak, jeden dwa, e, oczywiście na gaźniku, e, moc różnie, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem podają.
No a co, jakieś cztery A G chcesz tu rzucić? Bo co tu jest oryginalnie? To jest jeden trzy? jeden dwa? Aha. pięćdziesiąt?
E, ogólnie na mokrym, na dwójce spokojnie e, jesteś w stanie polecieć bokiem.
Aha.
E, czterobiegowa skrzynia, mm, natomiast tak, czterobiegowa i zobacz, idziemy pięćdziesiąt na godzinę na tej czwóreczce i równie dobrze możemy jechać sto dwadzieścia na tej czwóreczce.
To nieźle, nie? Czterobiegowa w siedemdziesiątym siódmym roku.
Jest tak długi bieg, tak elastyczny ten bieg, natomiast pierwsze dwa biegi są mega krótkie.
Mhm. Mhm.
Na dwójce to jedziesz trzydzieści na godzinę max i już zmieniasz, bo po prostu tak, bo po prostu się nie da jechać.
Terenowe. Niemalże.
E, no to jest pierwsze auto, którego płyta podłogowa jest ta sama, co dla twojej Hachi, tak? Bo potem K E siedemdziesiąt, tak, to jest pierwsze auto, które było, dzieliło płytę podłogową.
O proszę, tego nie wiedziałem.
Z tyłu ma zawieszenie piórowe oczywiście jeszcze, natomiast co ciekawe ma z przodu tarczę.
Mhm. No ale E siedem też miało zawieszenie piórowe, nie?
Tak, tak, tak.
Zdaje się tam w kombi chyba, czy no.
I to jest pierwsze z tarczowymi hamulcami z przodu.
Mhm.
Nawet w najbiedniejszej wersji, bo tu akurat mamy totalnie najbiedniejszą wersję, e, która już nie ma no, nic, nawet zegarka nie ma. E, jedyne co to elektryczny nawiew i to jest cała elektryka, która w tym samochodzie jest. I ogrzewanie tylnej szyby i to było wszystko.
Wiesz, no przynajmniej to się nie zepsuje, no.
Nie, nie.
Zresztą to z drugiej strony to jest Toyota, co by się miało zepsuć.
Tak, co by się miało zepsuć. Natomiast no, tak się tym autem przyjemnie jeździ, że chyba nie będę go modził. E, po prostu porównując, e, oczywiście nie mamy wspomagania, a jednym palcem jestem w stanie praktycznie tym autem zakręcić.
Mhm.
Zobacz, on jest, on, i wystarczy, żeby troszeczkę się koła toczyły i prowadzi się po prostu tak lekko, jak, jak nowe samochody.
Aha.
Ta przekładnia jest tak zrobiona, że to jest aż niewiarygodne.
Wspaniałe to jest. Dasz mi się przejechać?
Oczywiście, że zaraz się zamienimy, proszę bardzo.
Kurde. A to musisz to nagrać, jak będę jechał, jak się będzie gęba cieszyła, że ja dostałem Toyotą.
Oczywiście. Oczywiście, nie ma, nie ma problemu. E, jeżdżę nią, nic się nie dzieje, no aż się nie chce po prostu nic przy niej robić, żeby, no żeby tego nie zepsuć poniekąd, no bo, bo, bo teraz takie auto trafić, no prawdopodobnie takich w tej, w tej wersji K E trzydzieści, czyli w tej budzie, Wiem o dwóch.
Wspaniałe to jest. No tak.
Jednej czerwonej, która bardzo długo wisi na giełdzie klasyków, e, i drugiej szarej, która niedawno pojawiła się na sprzedaż gdzieś na Śląsku.
Nie no, to wiesz, to, to są te samochody, które po prostu oglądałem w młodości, nie?
I tutaj masz, musisz sobie wcisnąć u góry ten pa-, palcem ten, e, na, najlepiej tak, wkładasz kluczyk, paluszkiem sobie trzymasz, a drugim przekręcasz.
Aha. Aha.
O, teraz już. I tak samo się wyjmuje kluczyk. E, no, parę razy musisz. Czasami tak jest.
Ale kurde. Da się do kogoś dać?
Tak, nie, no to jest max.
Jeszcze jeden.
I światło sobie włącz tylko.
Wspaniałe!
To jest wyłączone. Tak, bo siadło obroty.
No dobra, to jedziemy.
Chyba, poczekaj, bo nie wiem, czy my jedziemy na halogen, czy nie. Głupio, żeby nas policja zatrzymała za gó-, kurwa, nie zobaczę.
Przecież policja takiego wozu nie zatrzyma.
No ale czekaj, teraz są włączone, teraz są wyłączone.
No raczej tak.
Dobra.
Dobra, jedziemy.
Yy, no trzyma, ręczny to trzyma.
Break.
I jedynkę masz? Masz.
Mam.
Musisz mu trochę dać gazu, bo on jest słaby jest, no o, i dwójka od razu zapinaj. Króciutkie biegi, co? A to co chodzi?
Kurde.
Znaczy...
Ale najlepsza jest ta kierownica po prostu.
No dlatego jej nie zmieniłem, bo był pomysł na Nardi, włożyć jakąś fajną, ale zobacz, ale zobacz jak się prowadzi.
Ona jest tak cieniutka tutaj.
Weź teraz se skręć ręką. Widzisz to? Tak leciutko, że aż coś niesamowitego jest.
Ale wóz po prostu genialny. Już jest czwórka, nie? Przy czterdziestu tam paru na godzinę.
Tak. Tak, tak. I to jest już do samego końca. No najwięcej licznikowo, no to wiadomo, nie więcej niż tam dziewięćdziesiąt, no bo powyżej już jest tak głośno, że się nie da.
Niesamowity jest. No takim samochodem się nie jeździ szybko, wiadomo. Ale jest kurde wehikuł czasu, po prostu przenosi w czasie totalnie.
Żałuję, że nie udało mi się zrobić tej właśnie wycieczki wtedy z Redy, że nie, że taka pierdółka, że zassało jakiś paproch po prostu okazało się do gaźnika, a wróciłbym nim bocznymi drogami.
No. Ale fantastycznie to jeździ. Jakie to jest mięciutkie w ogóle.
Tak. I powiem Ci, że hamulce, jak sobie naciśniesz potem na hamulec, to przez to, przez to, że są te tarcze, to naprawdę hamuje. Wiem, bo pojeździłem wieloma maluchami, polonezami i to jest naprawdę inny świat. A jeszcze ta masa, która tutaj jest i tarcza, no robią całą robotę.
<laughs> No i co, już nie szukam E siedem, tylko szukam starszych? Kurde, nie wiem. Bo teraz to wiesz, cały czas internet i tak dalej.
Tak.
K E siedemdziesiąt z Beamsem, K E siedemdziesiąt z jakimś cztery A G
Tak, tak. To masz ustąp.
dwudziestozaworowym. W prawo jedziemy, nie?
Tak, tylko uważaj na tą dziurę, o tak, nic nie jedzie, możemy jechać.
Wiadomo.
Takie boczne drogi.
Ale jest fan-, fantastyczna jest. Kurde, jakie to jest mechaniczne tu jeszcze wszystko, nie? Takie...
Ale zobacz, jak, jak płynnie te biegi wchodzą, one nie zgrzytają.
Tak, to prawda.
Jednym paluszkiem wrzucisz sobie bieg. Z trójki na czwórkę na przykład.
Wspaniałe to jest, wspaniałe. Z wehikuł czasu. Dziękuję Ci bardzo, że się mogłem przejechać.
Nie ma sprawy. Zapraszam częściej.
Dzięki wielkie za pokazanie takiego pięknego samochodu.
Nie ma sprawy.
No dobra, no to mamy to w takim razie.